Dziś bardzo ważny dzień dla świata fizyki. Amerykańscy naukowcy ogłosili, że udało im się osiągnąć dodatni bilans w reakcji fuzji jądrowej. W dużym skrócie wygląda to w taki sposób, że aby osiągnąć taką reakcję, która zachodzi na Słońcu, musieliśmy dostarczyć dużo więcej energii, niż mogliśmy otrzymać, stąd kompletnie się to nie opłacało. Chińczycy również nad tym pracują, tworzą swoje sztuczne słońce. Amerykanie jako pierwsi ogłosili, że udało im się otrzymać właśnie dodatni bilans, czyli że jest ta malutka nadwyżka energii. Śledzę te tematy od dawien dawna, nauki ścisłe od zawsze były moją największą pasją. Wbrew temu, co mówi fizyka, ja podchodzę do niektórych tematów zupełnie inaczej. Jak dobrze wiecie, polemizuję z Einsteinem i wieloma innymi naukowcami. Również pracuję nad zimną fuzją, ale dosłownie zimną fuzją, ponieważ tak jak wszyscy próbują podgrzewać materię nawet do milionów stopni, żeby otrzymać energię, mój generator prądu, nad którym pracuję, działa w zupełnie inny sposób, a mianowicie dużo mniej energii wymaga zamrożenie materii i tu jest ciekawe, poniżej zera absolutnego. Oczywiście każdy naukowiec wam powie, jest to teoretycznie niemożliwe, natomiast Niewolski wam pokaże, że jest to praktycznie możliwe. Oczywiście zero absolutne minus 273,13 stopnia to jest taka graniczna temperatura, poniżej której niby nie możemy zejść. Oczywiście, wykorzystując klasyczną fizykę, nie ma takiej możliwości, ponieważ dużo wzorów jest błędnych. Natomiast wykorzystując świętą geometrię, która opisuje to, co się naprawdę dzieje we wszechświecie, która opisuje to, co dzieje się w czarnych dziurach, w czarnej materii, w czarnej energii, jest to możliwe. Jako duże uproszczenie mogę wam powiedzieć, żeby zejść poniżej zera absolutnego, nie wystarczy tylko dostarczyć energię i chłodzić materię, ale również jest potrzebny odpowiedni dźwięk, a mianowicie odpowiednia wibracja, pod wpływem której cząsteczki elementarne na poziomie molekularnym układają się w określony sposób i taka reakcja antyłańcuchowa tworzy, że jesteśmy w stanie stworzyć malutką, stabilną, czarną dziurę, która produkuje już nam czyściutki, szmaragdowy prąd. Nie będę się bawił w wywody naukowe, tylko po prostu kiedyś wam pokażę, w jaki sposób urządzenie wielkości walizeczki jest w stanie zasilać całe miasto, czy urządzenie wielkości paczki papierosów jest w stanie napędzać samolot czy pociąg. Ale do tego jeszcze troszeczkę czasu potrzebuję, ponieważ wymaga to naprawdę poważnych eksperymentów, no i pewnych narzędzi, które powoli zdobywam. Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.